DJ, turn that music up. I wanna feel it. 3 6 Mafia. Kingston, hypnotize mind. Crime King. Hey, Tiesto. Rock, go. I said DJ, turn the music up and send another round over to my club.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Agrar Simulator 2011. I pewnie jak zauważyliście, kupiłem kombajn, nie wiem, czy już go widzieliście w poprzednich odcinkach, ale go kupiłem. No i będziemy kosić jęczmień. Już trochę skosiłem, raz przejechałem tylko. No i muszę znowu podczepić. Trochę brudny, ale... Ta, ta, ta. I podczepiamy. C. Nie, nie dołączyłem. I jest. I możemy jechać kosić jęczmień. Tutaj nie jest to jedyne pole, które uprawiam. Tam mam jeszcze dwa i tam jeszcze to jedno. Kupiłem kilka. I jeszcze kupię przyczepę, ale to już później. Teraz wam pokażę, jak w tej grze się kosi. No. Jak ładnie urosło. Tylko tutaj na tym polu źle wykonałem kolejność, jaką powinienem zrobić. Ale to wam później wytłumaczę w kolejnych odcinkach. Opuść L i E. I jedziemy. Co? Fuck. Nie mówcie, że tutaj nie mogę.
Matko. Największy fail chyba mój. Lol. O Jezu. Jaki ja głupi jestem. Światła może jakieś włączymy. Ja... Już pełne? 90%, ja. Dolecimy do setki. Jedyneczka i jedziemy. Tutaj jak w symulatorze farmy też musicie dostosować prędkość. Bo inaczej wam chyba... Nie wiem. Chyba przestanie zbierać po prostu. O, no i koniec. Lol. Trochę to dziwne. Tylko że jej nie wysypało. Dobra. A ja idę po drugą maszynę. A najpierw do sklepu. Tak. Dzisiaj odblokowałem już trochę nowych rzeczy. Narzędzia. Mam większe pługi. Ale nas interesuje przyczepa. Okej. I jedziemy po naszą przyczepę. O, jest. Tak. X. I jedziemy po nasz jęczmień. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda z góry. No, nawet, nawet. Jakoś to wygląda. Ta gra jest całkiem ładna tak z wyglądu. F6. Pam, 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 pam.
I... Gdzie to? O. Do przyczepy! Dobra. Chyba. Na wszelki wypadek wysiądę i zobaczę, jak to idzie. Wspinaj się. Już! LOL. 30%. Ja nie muszę to... Ale fajnie. Dobra. A więc kosimy dalej. Nie wiem, czy jeszcze jeden zbiornik i dopiero zrobić cięcia. Ale chyba tak zrobię. Jeszcze jeden zbiornik. Trzeba dołączyć. No, dalej, dalej, dalej. C. I jedziemy dalej. Teraz to idzie tak. L. E. I jedziemy. Tutaj na chwilę zjadę to zebrać, co przedtem nie zebrałem. Nawet szybkość tutaj zapełnię. Oj, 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 ale kurzymy. Uff. T. Oj, oj, duże pole. Trochę. Już 31%, to szybko pójdzie. E. No co jest? Fuck. E. L. Lol, coś ta gra odmawia mi posłuszeństwa.
<laughs> Już widzę, jak to mi wyjdzie. Ale nie, chociaż na końcu to wyjdzie wszystko. Jak ja tutaj prosto, ładnie robiłem. Tak, to pole jest całkiem nieudane, bo tu złą kolejność upraw zrobiłem. A więc następne już będą... Będę lepiej przygotowany. No lol. L. Hop. No i czemu to się odłącza za każdym razem? To jest bezsensowne. Ja jeszcze ramienie wysunąłem. Dzisiaj coś jestem taki. Tak. Matko. I niech się sypie. Tylko najlepiej niech do przyczepy się sypie. Fuck, co jest? Ha? Chociaż to widzieliście? Jak się niby... No, come on. Fuck, co jest? Coś ta gra odmawia mi posłuszeństwa ostatnio. No dobra, więc... Lol. Nie mówcie, że tam muszę jechać. O matko. <laughs> Jak ten kombajn w ogóle wygląda, ja... Ej no. Fuck. No co jest? Moje maszyny w terenie. I dwie. Da się chociaż sprzedać? Da się jakoś odstawić, nie wiem. Dobra, to tak wszystkie przy okazji. Z tego co ja widzę, tylko to mogę sprzedać. Lol. Coś mi tu nie gra. Dziwne rzeczy się tu dzieją. No jak ja będę kombinował? Sorry. Kosił. Lol. Dobra, przez ten czas ja wam tutaj pokażę, o, tutaj pole. No i tutaj mamy postęp 100%, bo to jest idealne pole. To jest trochę nieudane. Następnie mamy jeszcze, o, tutaj to A16 i A22. No fuck. No dobra, więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam kilka moich faili, jak się kosi w agrarze. No. Dobra, dziwne rzeczy. A więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Na razie.